W naszym mózgu są jednakowe części, dwie półkule. Mamy półkulę prawą oraz półkulę lewą. Półkula prawa odpowiada za wyobraźnię, emocje, rymy, rytm, obraz, zdolności muzyczne, zdolności plastyczne, myślenie abstrakcyjne czy postrzeganie całościowe. Mówimy o tej półkuli, że jest półkulą twórczą. Natomiast lewa półkula, tak zwana półkula logiczna, odpowiada za liczenie, za mowę, za rozumienie mowy, za pisanie, porządkowanie, szeregowanie, logiczne myślenie, zdolności matematyczne czy postrzeganie szczegółów. Chciałabym Wam zaproponować teraz takie ćwiczenie. Zamknijcie oczy i wyobraźcie sobie słonia ubranego w różową sukienkę, skaczącego na trąbie i zajadającego się lodami. Otwórzcie oczy. Czy wiecie, która półkula pomogła nam sobie to wyobrazić? Prawa. A odpowiedzcie mi szybko na pytanie, ile jest dwa dodać dwa? Cztery. Świetnie wiedzieliście. Za to szybkie liczenie odpowiada półkula lewa. Teraz powiedzcie mi, co tutaj jest napisane. Jabłko. Za czytanie odpowiada półkula lewa. A to co to jest? Jabłko. Za postrzeganie obrazów odpowiada półkula prawa. A czy rozpoznajecie ten kolor? To jest czerwony. Za odgadywanie, jakie są kolory, odpowiada półkula prawa. Natomiast za czytanie napisu, również tu jest napisany czerwony, odpowiada półkula lewa. A jak sądzicie, jak będzie lepiej? Czy jeżeli będziemy widzieć sam napis, czy sam kolor, a może jednocześnie i napis, i kolor? Lepiej jest dla naszego mózgu, żebyśmy widzieli zarówno napis, jak i kolor. To tak samo, jeżeli chcemy gdzieś szybko pójść. Nie używamy nogi prawej albo lewej. Korzystamy jednocześnie z dwóch nóg. Tak samo jest z nauką. Jeżeli chcemy szybko czegoś się nauczyć, potrzebujemy używać obu półkul. W jaki sposób można zaktywizować dwie półkule? Co możemy zrobić, aby nasze półkule pracowały jednocześnie i ze sobą współpracowały? Co możemy zrobić, aby uczyć się szybciej i efektywniej?